Ładnym słowem. I dziękujmy Bogu za te drogi, które nam otwiera w życiu. O, otworzyłeś mi nową drogę wiary, albo jakąś inną drogę. Dzięki Ci, Jezu. Ale musimy też dziękować Bogu za te drogi, które nam zamyka. O, jak śmiał, jak mogłeś? My nie widzimy tego, tak jak On widzi. Jak mogłeś mi zamknąć tą drogę? Przecież to właśnie tą drogą chciałem iść. To jest moja droga. A On mówi nie. Dziecko, nie pchaj się tam. Uważaj. Nie wszystko złoto, co się świeci. Ale w nas jest tylko złość i pretensje do Boga. Bo zamknął mi moją drogę. My za wszelką cenę staramy się o to zdobyć, a niestety praktycznie za każdym razem kończy się to jakąś tragedią.